No, przy okazji znaleźliśmy miejsce, gdzie widać piękny widok. Dzień jest piękny. Góry Olimpu, bo to jest pasmo gór. I oczywiście teraz to sezon zaczyna być zimowy. Najbardziej w Polsce. Proponujemy jak najbardziej pić herbatkę z gojnika. Daje Ci energię i zdrowie. Właśnie to jest odmiana, która występuje tutaj, na tym terenie, bo są różne odmiany gojnika. Jak zobaczycie, jak dojrzeje już, bierze taką delikatną, fioletową barwę na szczytach. O. Tu jest też dojrzały, już kwiatki są. Bardzo ładnie się prezentuje. W tym roku byliśmy też na targach Natura Food w Łodzi, też w Warszawie na BioExpo, ale z powodu tej pandemii raczej nie damy rady być razem z Wami w następnych miesiącach. Mam nadzieję, że to szybko się skończy. Trzymajcie ten fajny widok i zdrówko życzę. Od nas, od naszej grupy GReco Products. Pozdrawiamy.